Odpowiednie przygotowanie do zawodów to nie tylko trening biegowy, ale również dieta. Co jeść, co pić bezpośrednio przed zawodami. Dokładnie o tym dziś porozmawiamy w kolejnym odcinku Aktywny Śląski. Nie ukrywam, że na ten odcinek Aktywny Śląski czekałem bardzo długo. Razem z Bogdanem dzisiaj pogadamy o jedzeniu, bo bieganie to nie tylko treningi, ale też odpowiednie przygotowanie kaloryczne przed zawodami. Jak to powinno wyglądać?
Dokładnie tak, mamy świetny makaron, a przed każdym maratonem, każdym biegiem ulicznym dzień wcześniej organizatorzy przygotowują pasta party. Te imprezy są coraz większe i te pasta party różnie wygląda. No, czasami organizatorzy nie są w stanie przygotować dla kilkunastu tysięcy zawodników odpowiednią ilość makaronu, ale na pewno w domu można i trzeba przed maratonem załadować odpowiednią ilość węglowodanów. A te węglowodany właśnie w makaronie na pewno znajdziemy.
No to już wiemy, jak to wygląda dzień przed, ale po takim solidnym pasta party jest poranek, kilka godzin przed zawodami. Czy rano też powinno się jeszcze zaaplikować w siebie solidne śniadanie, czy już raczej odpuścić?
No generalnie kilka dni przed startem bardzo mocno uzupełniamy węglowodany, a sam start jak najbardziej tak. Nie próbujemy nowych rozwiązań, ale również nie możemy głodni na pusty żołądek udać się na start. Śniadanie jest jak najbardziej konieczne. Ciepła herbata, bułka, masło, do tego miód, coś lekkostrawnego i dopiero później udajemy się na start.
Czyli nie przesadzamy, ale traktujemy po prostu ten posiłek jako solidne paliwo przed samym startem.
Dokładnie tak, jeżeli mamy przez kilka dni odpowiednią dietę właśnie bogatą w węglowodany, a to zawierają różne kasze, makarony, również pizza bardzo dobra na podładowanie zasobów energetycznych. Są to produkty wysokowęglowodanowe. Dlatego jeżeli już załadowaliśmy te węglowodany, no to już w dniu startu nie nadgonimy tego. Tutaj już tych węglowodanów, jedzenie węglowodanów mija się już tak naprawdę z celem, ale nie możemy również biec na pusty żołądek. Spożywajmy potrawy lekkostrawne, I takie, które mamy faktycznie wypróbowane, które nie sprawiają nam żadnych problemów, przetestowane wcześniej.
Kiedy już spalimy tę odpowiednią ilość kalorii na trasie, wbiegamy na metę, jasne, pierwsza myśl, medal, zdjęcie pamiątkowe, druga myśl, zjadłem konia z kopytami. Pozwalać sobie na takie pofolgowanie?
Jak najbardziej to jest takie prawdziwe święto. Trenowaliśmy kilka miesięcy, dbaliśmy o dietę. Przed samym startem kilka tygodni rzeczywiście uważaliśmy mocno na to, co jemy. Tutaj nie ma, jest pełna dyspensa, możemy jeść, co nam się żywnie podoba. Najbardziej kaloryczne produkty i tutaj burgery i inne tego typu jedzenie jak najbardziej tak, bo straciliśmy w trakcie biegu przynajmniej kilka tysięcy kalorii, także jak najbardziej tak, możemy sobie pozwolić.
Jeżeli ktoś jeszcze nie dał się przekonać do biegania, to myślę, że to jest najlepszy argument. Po biegu możemy pozwolić sobie na wszelkie smakołyki. Bogdanie, skoro pogadaliśmy o jedzeniu, to może jeszcze parę kęsów i pogadamy na temat picia.
Jasne, jak najbardziej.
Smacznego. Właśnie na tym polega magia Kotła Czarownic. W magiczny sposób zmieniliśmy lokalizację, za nami piękna panorama Stadionu Śląskiego, a my wracamy do tematu odżywiania. Mówiliśmy o jedzeniu, teraz porozmawiajmy o nawodnieniu organizmu przed zawodami, jak to powinno wyglądać.
Dokładnie kilka dni przed startem, 3-4 dni, zwracamy bardzo dużą uwagę na to, by nawodnić odpowiednio organizm. Pijemy dużo, przynajmniej 1,5 do 2 litrów więcej napojów, więcej niż robimy to na co dzień. Pijmy napoje specjalnie do tego przeznaczone, napoje izotoniczne. Są to takie napoje, które mają swoje ciśnienie osmotyczne bardzo podobne do tego, jak mają nasze płyny ustrojowe. Bardzo łatwo wchłaniamy takie napoje. Napoje te zawierają również dużo elektrolitów. Są napoje, które mają również i węglowodany w sobie. Przede wszystkim dbajmy o to, żeby bardzo mocno nawodnić cały organizm.
Jeżeli nie mamy izotoników, to czy woda mineralna wchodzi w rachubę?
Jeżeli woda mineralna, to niegazowana. Izotonik możemy zrobić również sami we własnym zakresie. Przepisy na pewno znajdziecie w internecie. Ważne, żeby organizm osoby, która przyjeżdża już na start, staje na linii startu, był naprawdę mocno nawodniony.
Kawa. Jeszcze pytanie o kawę, bo wielu smakoszy kawy na pewno wśród biegaczy jest, ale im bliżej zawodów, to kawę odstawiamy, rozumiem.
Dokładnie tak, raczej kawy nie, świętujmy nawet właśnie tym łykiem kawy już po. Tutaj Pijmy. Pijemy również w dniu samego startu. Jadąc na zawody, zabierzmy ze sobą butelkę, bidon i kilka łyków ostatnie 2 godziny przed startem, nawet ostatnie minuty. Popijajmy po kilka łyków, uzupełniając ciągle niedobór wody.
Mówiliśmy i mówimy o tym, co przed zawodami, jak powinien poranek w dniu zawodu wyglądać, jak wygląda uczta biegacza po zawodach, ale jedzenie i dostarczanie energii i kalorii w trakcie zawodów jest też istotną sprawą, jak to powinno wyglądać.
Mamy ze sobą banany, mamy ze sobą batony energetyczne. Banany zachęcam, ponieważ na start często przyjeżdżamy 2-3 godziny przed strzałem startera. Jest to też czas taki, kiedy trzeba i można spożyć, nie wiem, na godzinę przed startem jeszcze banana, jeszcze uzupełnić węglowodany jakimś proteinowym batonikiem. Jak najbardziej tak. Organizatorzy imprez biegowych przygotowują punkty odżywcze, na których już znajdziemy resztę niezbędnych elementów po to, żebyśmy w pełnej formie dobiegli do mety.
A w trakcie samych zawodów brać ze sobą bidony, czy po prostu najlepiej je zostawić, bo jednak można skorzystać z punktów odżywczych?
Uważam, że nie ma potrzeby. Te pasy, które zawierają własne bidony, zostawiamy sobie na swoje dłuższe treningi, na wybiegania. Rzeczywiście każdy trening, który trwa powyżej godziny, powyżej, nie wiem, 15 kilometrów, na takie treningi zabierajmy ze sobą napoje, jak temperatura, obojętnie zresztą, czy to będzie bardzo wysoka, czy trochę niższa temperatura, przy dłuższych wybieganiach trzeba pamiętać o tym, żeby taki punkt własny, odżywczy z napojem sobie na treningu przygotować. Na zawodach organizator zapewnia punkty odżywcze, na których jest zarówno napój izotoniczny, jak również i woda, jak również i przekąski, banany, ciasteczka. Także tutaj nie ma potrzeby zabierania niczego ze sobą.
Podsumowując, moi drodzy, wiemy, jak to powinno wyglądać na kilka dni przed zawodami, w dniu zawodów i po zawodach, dlatego myślę, że wasze apetyty zostały zaspokojone, a jeżeli nadal jesteście głodni wiedzy, to oczywiście pytajcie, zadawajcie pytania pod filmem, a my na bieżąco będziemy odpowiadać. Dziękuję Ci serdecznie.
Dziękuję bardzo.